Dzień dobry, nazywam się Witalij Miskow i to jest Norweski dla Polaków. Dziś nauczymy się, jak przeprosić, jak poprosić i jak podziękować. Ale przed tym chciałbym Państwu powiedzieć, że warto nie tylko uczyć się, ale też praktykować, bo język to nie jest e, wiedza, to jest umiejętność. I polecam Państwu, jeżeli już jesteście w Norwegii, to po prostu mówić wszędzie, gdzie się da. A jeżeli jeszcze nie jesteście, to po prostu dużo czytajcie i dużo oglądajcie filmów. Nawet jeżeli nie rozumiecie, będziecie wyłapywać znajome słowa i będzie coraz lżej. Bardzo polecam o, współczesnego, mega popularnego autora Jo Nesbø. O, pisze kryminały, ale w każdym z nich jest więcej miłości niż e, przestępstw. To jest książeczka moja pierwsza, którą przeczytałem, nie jest dużo, ale jest bardzo ciekawa, bardzo wciągająca. Ma drastyczny tytuł Blod på snø, ale jak mówiłem, że więcej miłości niż a, zbrodni. Zwróćmy uwagę, to czytamy jako U, D nie czytamy, blue, krew, po, A z kółeczkiem to jest O, na, snow to jest śnieg. O przekreślone czytamy jako E. Blod på snø. Krew na śniegu. O, teraz zobaczmy, jak, jak zaczepić kogoś. Jeżeli chcemy porozmawiać, mamy jakiś pretekst, to mówimy po prostu unnskyld, przepraszam, unnskyld. Pamiętamy, że nie zwracamy się proszę pana, ej, po prostu unnskyld, przepraszam. To jest tak. Ski czytamy jako szy. Unnskyld, d nie czytamy. I to jest, domyśl, domyślamy się, że to jest unnskyld meg, czyli przebacz mi, dosłownie przebacz mi. Unnskyld to jest wina, un to jest wydostanie się z winy, czyli przebacz mi winę, tak? Unnskyld. A na polski tłumaczymy po prostu przepraszam. Inne słowo jest beklager. Tutaj domyślamy się jeg er beklager. Jest, ja jestem żałujący. Jest mi przykro. Ale w zasadzie to jest to samo. Unnskyld albo beklager. Unnskyld jest używane częściej. Beklager jest e, bardziej piękny. Unnskyld, beklager.
I możemy dalej do osoby mówić. To znaczy przepraszam i mówimy. A jeżeli używamy tych dwóch słów na przeprosiny, na rzeczywiście coś, kiedy przepraszamy o coś, to odpowiadamy na to det går bra. Det går bra. Ty nie czytamy, a czytamy jako a z kółeczkiem jako o. O i mamy det går bra. Wszystko w porządku, dosłownie to jest dobrze. To idzie dobrze. Det går bra. To idzie dobrze. Tłumaczymy jako wszystko w porządku. A czasem, jeżeli na przykład kogoś potrąciliśmy i chcemy dowiedzieć się, czy wszystko jest dobrze z osobą, to zadajemy pytanie w bardzo prosty sposób. Wynosimy, pamiętamy, że wynosimy po prostu czasownik na pierwsze miejsce i będzie går det bra, czy wszystko w porządku? Det går bra, wszystko w porządku. Um, następnie jak poprosić, jak poprosić. E, najpierw podam formę, która bliższa do Polaków, dla Polaków o, z użyciem poproszę. A jeden mój dobry przyjaciel poprosił e, powiedzieć, jak można poprosić piwo w barze. To otóż dla ciebie, Marcinie, piszę, jak to zrobić. N, L, Var, så snill. En øl, vær så snill. A dosłownie jedno piwo, en øl, var, bądź, so, tak, snill, miły. En øl, vær så snill, ale tłumaczymy na język polski, jedno piwo poproszę. Poproszę jedno piwo. Zwróćmy uwagę, że jeżeli po r idzie s, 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 nawet jeżeli to jest w następnym słowie, to wymawiamy jako szy. Dlatego Norwegowie mówią nie Star Wars, tylko Star Wars. Dlatego oni mówią nie University, oni mówią University. O, tak oni mówią. O, następna forma, jak poprosić, która jest bliższa do języka norweskiego, tak oni używają na co dzień, to jest nie proszenie, tylko zapytanie. I to będzie tak. Kan jeg få, o, powiedzmy, en pose.
Pose to jest reklamówka, w sklepie tak prosimy, a, w, a sklep to jest miejsce, gdzie najbardziej możemy praktykować, zaczynać praktykować język norweski. Cały czas powtarzając te najprostsze słowa. Unnskyld, kan jeg få? I y, kan to jest y, móc, jeg to jest ja, kan jeg, czy mogę, få dostać, en jedną. Tutaj to jest jako rodzajnik, ale też jako jedno, bo jeżeli potrzebujemy dwie torebki, to powiemy to pose. To i wtedy pose r. To poser. Kan jeg få en pose? Czy mogę dostać torebkę? I osoba po prostu daje torebkę. A teraz jak e, podziękować? Dziękujemy zazwyczaj tak. Tusen takk. Tusen takk to jest tysiąc podziękowań. Zwróćcie uwagę, że, że tutaj mamy podwójną K. Wymawiamy normalnie jako jedno K, natomiast A jest krótka. Gdyby była tylko jedna K, to byłoby, byłaby długa A. Bo, bo jeżeli mamy dwie e, spółgłoski, e, dwie spółgłoski, to poprzednia samogłoska czyta się krótko. A różnica jest taka, że tak to jest dziękuję, a tak to jest e, dach, strych, poddasze. Czyli jeszcze raz, tusen takk. Możemy powiedzieć po prostu tak i to będzie dziękuję, ale e, ładnie będzie tusen takk. W sklepie poczujecie jeszcze jedną formę, która jest bardzo ładna. Nie musicie jej się uczyć, ale musicie przynajmniej wiedzieć, co to znaczy. To jest tak, skal du ha. To jest um, bardzo dziękuję. Bardzo o, wielkie dzięki. Nie wiem, jak powiedzieć. W takiej bardzo, bardzo ładnej formie. Dosłownie to jest tak, czyli dzięki, a musisz albo będziesz. To, to słowo znaczy musisz, ale przy, przy pomocy tego słowa tworzymy czas przyszły. Czyli e, dzięki będziesz ty miał. Tak, skal du ha. A, a po prostu to jest e, bardzo panu dziękuję. Albo bardzo panie dziękuję. Tak, skal du ha. Teraz jak na to odpowiadamy? Odpowiadamy e, w ten sposób. Najczęściej var så god. Pamiętamy, że D nie czytamy, G, R S razem czytamy sz, O w tym wypadku redukuje się do dźwięku neutralnego E. Vær så snill, vær så snill. I to znaczy bądź, vær så god, bądź tak dobry. A na język, na język polski tłumaczymy proszę, proszę bardzo. Vær så god. Zwróćcie uwagę, vær så snill, bądź tak miły, to znaczy poproszę, a vær så god, bądź tak dobry, to znaczy proszę bardzo. Odpowiadamy na, na podziękowanie. I jeszcze jedna bardzo ładna forma, rzadziej spotkana, ale bardzo ładna, jak tak powiecie, no to osobie będzie szalenie miło, to mówimy bare hi ge li. G na końcu nie czytamy. To, co po polsku mówimy jako y, po norwesku to jest i, ale takie ściągnięte i. To jest i, a to jest i. Bare hyggelig. Bare hyggelig to znaczy dosłownie po prostu miło, po prostu miło. Na język polski tłumaczymy cała przyjemność po mojej stronie. Bare hyggelig. A myślę, że to tyle. Uczcie się, powtarzajcie i praktykujcie język norweski. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.